Siemano.
O, idą, idą, idą.
Siemano, z tej strony BYJLON, jest ze mną Tarka.
Tarka.
Nagrywamy odcinek, bo uciekamy przed fanami. Ej, oni są za nami?
Weź idą.
Czekaj, ja zrobię takie coś, patrz. O, czekaj. Znaczy to polo. O kurde. Dobra, mam nadzieję, że ich zgubimy w Polomarkecie. Dlatego musimy teraz tu podlecieć. Tu i się nie ruszać. Tu. Tu się nie ruszamy. Cały zdrowy. Ale zabawa. No. Ej, jak coś to my się... O, ej, jak coś to my się tu możemy skryć. W sumie. Zakupujemy coś do picia.
No.
Ale to czekaj, ja no zobaczę, czy oni tam są. I najwyżej uciekniemy. No. Dosyć trochę daleko my uciekli. O Boże. Wahałem się. Ucieczka przed fanami jest zarąbista. Tarka kupi wodę, bo Pado już nie może. Nie wytrzymuje. O Boże. Jak coś, zostawcie tutaj subika. Macie u mnie na paluszku. Zostawcie łapeczkę w górę. A my lecimy dalej. Zobaczymy, jak daleko zajdziemy. Na razie. Kolejny filmik. Masakra. Ej, my, dobra, my lecimy na wieżowce, bo inaczej tego nie wyrobimy se. Nie no, łyka. No tylko najpierw ty.
No.
Potem ja się napiję. No, tego sezonu to chyba nie zapomnimy do końca <laughs> życia. Oj, oj. Ucieczka przed fanami. To jest dobry pomysł na ten. Na odcinek. No oczywiście to jest mój ziomek Tarka. Jest nowym członkiem
Witam.
BYJLON House. Nie wiem, powiedz coś. Nie wiem, coś fajnego.
Dajcie suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę i komentarz.
O, <laughs> i lecimy dalej.
I lecimy dalej.
Ej, na wieżowce to tamta strona. Dobra. Elo. Dobra, mamy luz. I na razie mamy jako tako spokój. Sorry za wiatr, ale no jesteśmy między blokowiskami, znaczy wieżowcami. Staramy się uciekać jak najszybciej.
Jak najdalej.
<laughs> Jak najdalej. Chociaż teraz się będziemy raczej zbliżać.
No.
Kurwa, najgorzej jak to są ci. Oła, to mnie udupiło w brzuch.
A nie, to raczej nie oni.
Nie.
Nie, bo będę miał niebieską, nie?
No. Taki wysio był.
Więc mam nadzieję, że będzie git.
No.
To jest pierwszy odcinek z Tarką. To jest pierwszy odcinek czwartego sezonu. A już będzie grubo, nie? Ojoj. A. Tak ja aż pokażę tych królewiczów. Spoko. Narka. Dobra, bo teraz zagadałem się troszkę z lepszymi fanami, nie z takimi symbolami, jak tamci. No Tarka cały czas koło mnie, więc luz. Żyjemy. Żyjemy we dwóch w tym środowisku. Osiedlu.
Gorko jak w piecu.
Co?
Gorko jak w piecu.
Ja. Żebyś wiedział. Więc... O kurde. Widziałem, że już do mnie strzelają, jak do Tupaka. Takie.
No, na zwiastunie.
Dobra, to lecimy. Nara. Lecimy dalej. Prawdopodobnie <laughs> nie wiem na ile procent będziemy kończyć ten odcinek. Więc o ile ich nie ma. Na razie ich nie widzę, a ty?
To też nie.
Więc dobra, jak coś to dziękuję wszystkim za uwagę. Na razie.
Na razie.
Dobra, to teraz ty powiedz ten z subikiem i tak dalej.
Dajcie suba z dzwonem, komentarz i łapkę w górę.